Ale mamy jeszcze inne nagrody ufundowane przez naszych gości. I tak, wójt gminy Radzyń Podlaski ufundował, jak my to nazywamy, loty dożynkowe, puchary z lotów dożynkowych gołębi młodych. I nagrody uzyskali. Pierwsza nagroda Marek Bober z oddziału Radzyń Podlaski. Druga nagroda kolega Marek Dadun, Radzyń Podlaski. I trzecia nagroda kolega Zbigniew Cholewa, również Radzyń Podlaski. Zapraszamy na podium. Kolega Zbigniew Cholewa jeszcze jest proszony.
Szanowni Państwo, przywieźliśmy takie puchary za lot Rostok. Tak jak wspomniałem, niektórzy jak wypuszczą z domu żonę, to ona lata gdzieś tam blisko po sklepach i wraca. A jeżeli chodzi o gołębie, jestem ciekaw, ile z tego Rostoku wróciło, ale mam nadzieję, że wszystkie. Szanowni Państwo, zapraszamy tych, którzy te nagrody zdobyli. Za chwilę zostaną wyczytani.
Z lotu Rostok pierwszą nagrodę uzyskał kolega Marek Bober z oddziału Radzyń Podlaski. Z lotu Rostok 2 pierwszą nagrodę uzyskał kolega Andrzej Panasiuk z oddziału Parcze. Pierwszą nagrodę z lotu Rostok 3 uzyskał kolega Marek Sierpatowski z oddziału Biała Podlaska. To zajmie. Oczywiście fundatorem tych pucharów był pan poseł Marcin Duszek. Także dziękujemy bardzo, prosimy o brawa. Zakończyliśmy już w tym momencie podsumowanie sezonu, ale jeszcze mamy jeszcze kilka dyplomów za wyniki uzyskane w mistrzostwie regionu, czyli w mistrzostwie wyższym, wyższego szczebla ponad mistrzostwo okręgu. I tak, 37. miejsce w kategorii A uzyskał kolega Andrzej Kułak. Andrzej Kułak z oddziału Sokołowsko-Węgrowskiego.
49. miejsce w kategorii A uzyskał kolega Wojciech Roguski z oddziału Sokołowsko-Węgrowskiego. Ósmą lokatę uzyskał kolega Jan Madziarski w kategorii C z oddziału Parczew. 29. miejsce w kategorii gołębi młodych uzyskał kolega Mirosław Wasiak z oddziału Parczew. 47. miejsce uzyskał kolega Andrzej Gajda w kategorii GMP. 24. miejsce w kategorii GMP uzyskał kolega Wojciech Roguski. 50. miejsce w kategorii maraton uzyskał kolega Michał Ponikowski. 49. miejsce w kategorii maraton uzyskał kolega Grzegorz Świt z oddziału Radzyń Podlaski. 22. miejsce zajął kolega Mirosław Kamiński w kategorii maraton. Prosimy o brawa, a tak to tylko nasi goście nagradzają brawami naszych zwycięzców. Ósme miejsce w kategorii maraton uzyskał kolega Andrzej Gajda. 25. miejsce w kategorii D uzyskał kolega Wojciech Roguski. Szóste miejsce w kategorii D uzyskał kolega Dariusz Korniluk. 20. miejsce w kategorii C uzyskał kolega Andrzej Panasiuk. 38. miejsce w kategorii C uzyskał kolega Wojciech Roguski. 48. lokatę uzyskał kolega Wojciech Łukijańczuk w kategorii B. Kolega Marek Kowalski uzyskał 38. miejsce w kategorii B. 21. miejsce w kategorii B kolega Dariusz Korniluk. 17. miejsce w kategorii A Tadeusz Księżopolski. 20. miejsce w kategorii A kolega Dariusz Korniluk. Kolega Marek Sierpatowski 30. miejsce w kategorii A. 36. miejsce w kategorii A kolega Andrzej Gajda. Gratulujemy kolegom. Wręczamy dlatego, że nasz region ma siedzibę około prawie 300 km stąd, także bardzo rzadko udaje nam się zawieźć większą delegację tam i dlatego wręczamy te nagrody tutaj. Proszę o brawa jeszcze raz i gratulujemy.
Szanowni Państwo, mamy podziękowania dla pana Wiesława Mazurka, wójta gminy Radzyń Podlaski, w zasadzie dla tutaj całej ekipy gminy Radzyń Podlaski, za znaczące wsparcie i osobiste zaangażowanie w działalność naszego stowarzyszenia. Mam na myśli oczywiście Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych i na ręce wójta składamy taki oto pamiątkowy dyplom i dziękujemy. Również chcieliśmy w tym momencie podziękować naszemu koledze Przemysławowi Kozakowi. Tekst jest taki: w podziękowaniu za szczególne zaangażowanie i wsparcie w organizacji dalekich lotów okręgowych w sezonie 2015. To jest tak bardzo krótko, ale zainteresowani wiedzą, o co chodzi. Także dziękujemy bardzo i prosimy tutaj kolegę Przemka. Na tym zakończyliśmy część dotyczącą mistrzostwa. Tak jak mówiłem, przystąpimy do dekoracji zwycięzców wystawy i również poprosimy naszych gości o pomoc. Czyli zgodnie z wynikami uzyskanymi na wystawie. Chciałem tylko zaznaczyć, że tutaj było nagrodzonych trzech mistrzów i dwóch przodowników z tego powodu, że po prostu czasowo musieliśmy to ograniczyć. Natomiast wszyscy, którzy uzyskali wyniki w mistrzostwie okręgu, zostaną nagrodzeni dyplomami w czasie późniejszym. Tym również hodowcom gratulujemy tych uzyskanych wyników i życzymy, żeby te lokaty były wyższe, tak aby znaleźć się w tej piątce tutaj nagradzanej. Także proszę o brawa dla wszystkich. W kategorii A pierwszą nagrodę na wystawie, 20. jubileuszowej wystawie gołębi pocztowych okręgu Biała Podlaska uzyskał gołąb kolegi Marka Sierpatowskiego z oddziału Biała Podlaska. Drugą nagrodę uzyskał kolega Dariusz Korniluk z oddziału Biała Podlaska. Trzecią nagrodę uzyskał kolega Wojciech Rogucki z oddziału Sokołowsko-Węgrowskiego. Czwartą nagrodę uzyskał kolega Andrzej Karpiński z oddziału Siedlce. Zapraszamy kolegów.
D. Pierwszą nagrodę i zwycięstwo 20. wystawy w kategorii B. Gołąb kolegi Daniela Ziemkiewicza z oddziału Radzyń Podlaski. Druga nagroda Marek Jacek Karpiński z oddziału Radzyń Podlaski. Trzecia nagroda kolega Marek Wojciech z oddziału Siedlce. Czwarta nagroda kolega Wojciech Roguski z oddziału Sokołowsko-Węgrowskiego. I piąta nagroda kolega Sławomir Pluta z oddziału Siedlce. Zapraszamy kolegów. Kategoria C. Pierwsza nagroda kolega Wojciech Roguski, oddział Sokołowsko-Węgrowski. Druga nagroda kolega Andrzej Byszko, oddział LSK Wschód. Trzecia nagroda kolega Andrzej Gajda, oddział LSK Wschód. Czwarta nagroda kolega Marek Sierpatowski, oddział Biała Podlaska. Piąta nagroda kolega Zbigniew Cholewa, oddział Radzyń Podlaski. Zapraszamy kolegów. Kategoria D. Pierwsza nagroda kolega Andrzej Gajda, oddział LSK Wschód. Druga nagroda Marek Jacek Karpiński, oddział Radzyń Podlaski. Trzecia nagroda kolega Sławomir Pluta, oddział Siedlce. Czwarta nagroda kolega Adam Stepnowski, oddział Sokołowsko-Węgrowski. Kategoria E, samce. Pierwsza nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. Druga nagroda kolega Adam Stepnowski, oddział Sokołowsko-Węgrowski. Trzecia nagroda kolega Mirosław Kamiński, oddział Biała Podlaska. Czwarta nagroda kolega Zbigniew Cholewa, oddział Radzyń Podlaski. Zapraszamy kolegów. Gratulujemy kolegom. Kategoria E, samice. Pierwsza nagroda kolega Andrzej Gajda, oddział LSK Wschód. Druga nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska.
Trzecia nagroda kolega Czesław Madziarski, oddział Parczew. Czwarta nagroda kolega Kamil Dziędzik, oddział Karol Dziędzik, oddział Siedlce. Kolejna kategoria, kategoria maraton. Pierwsza nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. Druga nagroda koledzy Dariusz i Rafał Guziuk, oddział Podlasie. Trzecia nagroda kolega Andrzej Leszko, oddział LSK Wschód. Zapraszamy kolegów.
Na podium, nie?
Kolega Guziuk. Kolejna kategoria wystawowa, kategoria F, czyli gołębie młode. Pierwsza nagroda, w zasadzie powiem od razu, wszystkie trzy nagrody trafiają do jednego hodowcy. Jest to kolega Sławomir Pluta z oddziału Siedlce. Zapraszamy kolegę Sławka. Czwarta nagroda kolega Ireneusz Warpas, oddział Biała Podlaska. Piąta nagroda kolega Marek Sierpatowski, oddział Biała Podlaska. Kategoria roczne Sport G. Pierwsza nagroda kolega Józef Mućka, oddział LSK Wschód. Druga nagroda kolega Józef Mućka, oddział LSK Wschód. Trzecia nagroda kolega Mariusz Mikołajczak, oddział Podlasie. Czwarta nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. Piąta nagroda kolega Zdzisław Łagozin, oddział Siedlce. Zapraszamy kolegów. Brawa i gratulacje dla zwycięzców. Kategoria H, gołębi dorosłych. Pierwsza nagroda kolega Sławomir Pluta, oddział Siedlce. Druga nagroda kolega Wojciech Rogucki, oddział Sokołowsko-Węgrowski. Trzecia nagroda kolega Leszek Kulp, oddział Parczew. Czwarta nagroda kolega Mirosław Kamiński, oddział Biała Podlaska. Piąta nagroda kolega Kamiński.
Gratulacje. Kolejna kategoria weteran samce, czyli gołębie, które zdobyły najwięcej konkursów w swoim życiu. Jedynym wystawionym eksponatem w tym roku jest gołąb kolegi Andrzeja Suchorzewskiego z oddziału Siedlce. Zapraszamy. Brawa dla kolegi. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku tych weteranów się pojawi więcej, bo szkoda, jak nie ma starych gołębi. Pierwsza nagroda w kategorii samice i też jedyna niestety tylko dla kolegów Rafał i Dariusz Guziuk z oddziału Podlasie. Zapraszamy. Gratulujemy. Kolejna kategoria wyczyn samce dorosłe. Pierwsza nagroda kolega Marek Kowalski, oddział ŁSK Wschód. Druga nagroda kolega Bogdan Kowalewski, oddział Siedlce. Trzecia nagroda koledzy Adam Jakubiak i Norbert Łopata z oddziału Siedlce. Czwarta nagroda kolega Mariusz Szewczuk, oddział Podlasie. Piąta nagroda kolega Zbigniew Cholewa, oddział Radzyń Podlaski. Wyczyn dorosłe samice. Pierwsza nagroda kolega Andrzej Makarewicz, oddział Biała Podlaska. Druga nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. I trzecia nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. Czwarta nagroda kolega Andrzej Leszko, oddział ŁSK Wschód. Piąta nagroda kolega Jan Madziarski, oddział Parczew. Prosimy o brawa, gratulujemy. Wyczyn dorosłe samce. Roczne. Przepraszam, roczne samce wyczyn. Pierwsza nagroda kolega Mariusz Mikołajczak, oddział Podlasie. Druga nagroda kolega Mariusz Mikołajczak, oddział Podlasie. Trzecia nagroda kolega Dariusz Korniluk, oddział Biała Podlaska. Czwarta nagroda kolega Kamil Rola, oddział Biała Podlaska. Piąta nagroda kolega Czesław Madziarski, oddział Parczew. Zapraszamy.
Kolejna kategoria, ostatnia sportowa, to jest kategoria wyczyn roczne samice. Pierwsza nagroda dla kolegi Mirosława Wasiaka z oddziału Parczew. Druga nagroda dla kolegi Czesława Madziarskiego z oddziału Parczew. Trzecia nagroda dla kolegi Dariusza Korniluka z oddziału Biała Podlaska. Kolejna nagroda dla kolegi Mariusza Szewczuka z oddziału Podlasie i dla kolegi Dariusza Korniluka z oddziału Biała Podlaska. Kolejna kategoria jest to tak jakby gołębie wybory Miss i Mistera Piękności. Tak by można było przełożyć. Kategoria standard. Pierwsza nagroda w kategorii samczyki kolega Łagodzin Zdzisław, oddział Siedlce. Druga nagroda kolega Daniel Ziemkiewicz, oddział Radzyń Podlaski. Trzecia nagroda kolega Sławomir Pluta, oddział Siedlce. Czwarta nagroda kolega Dariusz Beczek, oddział LSK Wschód. Piąta nagroda kolega Zbigniew Koleba, oddział Radzyń Podlaski. Kategoria standard samiczki. Pierwsza nagroda dla kolegi Czesława Madziarskiego z oddziału Parczew. Druga nagroda dla kolegi Wojciecha Roguskiego z oddziału Sokołowsko-Węgrowskiego. Trzecia nagroda dla kolegi Mariusza Szewczuka z oddziału Podlasie. Czwarta nagroda dla kolegi Marka Wojewódzkiego z oddziału Siedlce. Piąta nagroda dla kolegi Dariusza Beczka z oddziału LSK Wschód. Zapraszamy kolegów. Gratulacje, brawa prosimy. Przedostatnia kategoria, kategoria standard gołębi młodych. Pierwsza nagroda dla kolegów Wiktor i Dawid Troć z oddziału Biała Podlaska. Druga nagroda dla kolegi Jacka Adamczyka z oddziału LSK Wschód. Zapraszamy. Na podium zapraszamy kolego. Gratulujemy i proszę o brawa dla zwycięzców. I ostatnia kategoria to jest kategoria standard młode samiczki. Pierwsza nagroda dla kolegi Sebastiana Magiera z oddziału Biała Podlaska. Druga nagroda dla kolegi Sławomira Pluty z oddziału Siedlce. Zapraszamy kolegów.
Gratulujemy wszystkim zwycięzcom, prosimy o brawa. Na tym zakończyliśmy dekorację zwycięzców dzisiejszej wystawy. Kolejny punkt to jest dekoracja zasłużonych działaczy związku. Mamy dwóch kolegów, którzy wiosną tego roku przez Krajowy Walny Zjazd Delegatów zostało im nadane członkostwo honorowe, czyli najwyższe odznaczenie w naszym związku. I mamy też kolegę, który zostanie udekorowany odznaką srebrną. Poproszę pana wojewodę może i poproszę kolegę Kazimierza Woźniaka, który również jest i również pana posła. Kolega Kazik Woźniak jest członkiem Zarządu Głównego Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, czyli kolega Kazik będzie w imieniu Zarządu Głównego PZHGP, a panowie w imieniu władz państwowych. Poprosimy kolegę Arkadiusza Berenka, któremu uchwałą Krajowego Walnego Zjazdu Delegatów w dniu 18 kwietnia 2015 roku nadane zostało członkostwo honorowe Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. Zapraszamy kolegę. Wiem, że jest. I proszę o gromkie brawa. Jest to hodowca z chyba ponad 40-letnim stażem hodowlanym, natomiast za samo hodowanie gołębi się odznaczenie nie dostaje, więc jest to też kilkudziesięcioletni działacz, wieloletni prezes oddziału Siedlce. Działał w różnych strukturach na różnych szczeblach, pełnił różne funkcje. Także jest to naprawdę bardzo zasłużona osoba. Jak mówił, za czasów, kiedy wstępował do Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, musiał trochę zakręcić, bo nie miał jeszcze lat, żeby do tego związku wstąpić. Także zapraszamy kolegę. Również hodowcą z wieloletnim stażem hodowlanym, ale nie tylko, bo również posiada mnóstwo lat w działalności. Proszę o chwilę uwagi jeszcze. Uchwałą Krajowego Walnego Zjazdu Delegatów Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych z dnia 18 kwietnia 2015 członkostwem honorowym Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych członkostwo honorowe zostało nadane koledze Jerzemu Wójcikowi z oddziału Międzyrzec Podlaski.
Gratulujemy koledze. Na wniosek zarządu oddziału Parczew srebrną odznaką zostaje wyróżniony kolega Wiesław Surbiniuk z oddziału Parczew. Zapraszamy. Gratulujemy kolegom i życzymy dalszej owocnej działalności. Na tym zakończyliśmy część oficjalną dotyczącą dekoracji mistrzów zwycięzców wystawy.
Ja przede wszystkim chciałbym pogratulować wszystkim nagrodzonym. W pewien sposób też czuję się wyróżniony, bo rzeczywiście tak to się stało. Wiem, jak gołębie to robią, że wracają do swojego hodowcy. Ale jak zrobili nasi prezesi, że potrafili podzielić puchary, to naprawdę jest rzeczą nadzwyczajną dla mnie. Przygotować dla wszystkich jeszcze tak bardzo dużo i w takim porządku, bardzo elegancko i sprawnie wręczyć. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, gratuluję. Ale to jest Wasza wizytówka, dzisiejsze właśnie wręczanie nagród i pucharów Waszej działalności. Serdecznie gratuluję, dziękuję Markiem, Tobie Danielu i Panu Popławskiemu. Serdeczne gratulacje za wielki porządek, za to, że udało się tak sprawnie wręczyć nagrody.